Tak jak wspominałem na początku naszego programu, już się pojawili w naszym studiu goście, którzy zajmowali się tegorocznym festiwalem Vivisesja. Festiwal się zakończył, no i przyszedł czas na podsumowania. My także z kamerą byliśmy na dwóch wydarzeniach tego festiwalu, które dzisiaj będziecie mogli zobaczyć. No jedno wydarzenie, drugie zobaczycie może w przyszłym tygodniu, ale przede wszystkim są z nami dzisiaj Dawid Lesiak, kurator festiwalu Vivisesja, i Anna Zalejska, koordynator.
K.
Dzień dobry.
K.
Koordynatorka.
Koordynatorka. No tak, bo teraz przecież i męska, i żeńska.
No lepiej brzmi.
Dobrze, koordynatorka festiwalu. Witajcie. Jak się czujecie po zakończonym już festiwalu?
Cudownie. <laughs> Trochę zmęczeni chyba, ale, ale szczęśliwi.
No tak, ale...
A festiwal udany?
Wydaje mi się, że tak. No to
Tak, tak.
Oczywiście.
najlepiej chyba by musieli widzowie i odbiorcy ocenić, ale...
Znaczy cel został osiągnięty chyba. No.
Czyli cieszycie się z tegorocznej edycji.
Mhm.
Jak najbardziej.
Jest super. Może dla tych, którzy nie byli w tym roku na Vivisesji, powiedzcie, co to za festiwal był?
No, to był festiwal nowych form audiowizualnych, w których em, pokazujemy to, co dzieje się na styku sztuki i nowych technologii. Ciekawe zjawiska z tego pola.
Mhm. Swoją główną siedzibę, gdzie się najwięcej rzeczy odbywało, był...
Byliśmy w Vivilabie na Zwierzynieckiej dwadzieścia.
No i to jest ciekawe miejsce i chciałbym, żebyście opowiedzieli o tym naszym widzom. Czy, czym jest ten Vivilab? I w ogóle to miejsce, bo to jakieś nowe centrum straszne.
Yy, czy tak, Vivilab umiejscowiliśmy na pierwszym piętrze budynku, który należy do Poznańskiego Centrum Superkomputerowo-Sieciowego. To jest przepiękna kamienica, która wewnątrz jest odremontowana, na zewnątrz jeszcze nie, więc taki jest też element niespodzianki, kiedy się wchodzi do środka. W każdym razie w tej właśnie takiej przestrzeni bardzo, bardzo klasycznej, bo um, jest tam dużo takich elementów architektonicznych, więc um, właśnie nam postanowiliśmy wtłoczyć troszeczkę e, działań związanych z nowymi technologiami, żeby też
No, takiej secesyjnej, no.
Mhm.
zobaczyć, jak to w tej przestrzeni będzie funkcjonować, ale naszym założeniem było też stworzenie miejsca, do którego każdy może przyjść, może zobaczyć, w jaki sposób właśnie wykorzystywać te nowe e, technologie w pracy, e, przy jakichś kreatywnych działaniach, jak, jak, właśnie, jak, jak proste elementy, proste oprogramowanie, powiedzmy, projektor, nie musi być dużej mocy i jakie cuda tak naprawdę można zdziałać w przestrzeni, jak ją też zmienić wizualnie.
No, warsztatach tego typu rzeczy.
No właśnie, no to jakie rzeczy prezentowaliście na swoim festiwalu?
O, dużo tego mieliśmy.
Ja jestem ciekaw tych samych już nowości technologicznych, bo mówicie o, o, o tym, że można teraz bardzo łatwo połączyć te nowości, które nas tak otaczają cały czas.
Mhm.
Co się cieszyło największym wzięciem?
Zainteresowaniem?
No początek na pewno, wystawa otwierająca, gdzie przyszło naprawdę mnóstwo ludzi, co nas bardzo zaskoczyło, ponieważ to miejsce jest jednak tak naprawdę nieznane, no ale dzięki naszym działaniom jakimś tam marketingowym okazało się, że, że ta informacja dotarła i ci ludzie przyszli i byli zachwyceni tą wystawą.
Tak, wystawa inauguracyjna.
No ten share jam audiowizualny był bardzo fajny, bo też tam przyszło mnóstwo ludzi, którzy nawet po tym, jak już sprzątaliśmy po imprezie, <laughs> tak, to było w pawilonie Nowa Gazownia.
Ale, ale to już w pawilonie, to już w Nowej Gazowni.
Eee, też jeszcze tam siedzieli nawet w momencie, kiedy już zakończyliśmy praktycznie imprezę. Eee, no i też w tym, w tym właśnie Vivi Labie na Zwierzynieckiej tam mieliśmy...
Prezentacja na przykład School of Form też była bardzo ciekawa, ponieważ ym, to jest duża przestrzeń, myślę, że około dwustu metrów kwadratowych różnych pomieszczeń i w każdym z tych pomieszczeń było, było coś innego, jakby inna ym, prezentacja wideo, czy też bardziej graficzna, y, która była też ym, wrzucona w kontekst tej przestrzeni.
Dokładnie.
Mhm.
Tak, żeby można było na nią spojrzeć z zupełnie innej perspektywy, czyli wchodziło się do, do takiego dziwnego, dużego mieszkania e, pustego, w którym w każdym z pomieszczeń e, zamontowaliśmy jakieś po prostu prezentacje wizualne, wykorzystujące właśnie nowe
No były...
Podczas waszego festiwalu tegorocznego także dzieci mogły się czegoś dowiedzieć.
technologie.
Jakie warsztaty przeprowadzaliście?
Tak. No to były dwa warsztaty dla dzieci. Jeden był, to był warsztat fotografii, na którym Ania Podlejska przez kilka dni tłumaczyła dzieciom, jak robi się zdjęcia, jak robić, zrobić zdjęć ze zdjęć kolaż, jak też pobawić się w fotografię analogową, bo stworzyła tam ciemnię. I no, dla dzisiejszych dzieci, które mają styczność tylko z technologią cyfrową, to, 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 to była świetna zabawa, ponieważ mogły poznać coś, co działo się dawno temu i czego praktycznie no, rzadko się już dzisiaj używa i tylko raczej jacyś pasjonaci się tym zajmują. No i mogliśmy jakby otworzyć dla dzieci taką historię tej technologii. A z drugiej strony był warsztat wideorzeźby, gdzie dzieci wybrały sobie znane poznańskie budynki typu zamek czy, czy opera, na których, które jakby we własny sposób ozdabiały, a potem wykonywały animację poklatkową i mapping z Olgą Salamon i Mikołajem Szymkowiakiem. Nakładały swoje rysunki w postaci animacji na, na te właśnie rzeźby, które stworzyły.
Czyli mieliśmy połączenie analogowych właśnie z nowymi
Gowych.
No właśnie, i tu, tu pokazali, pokazujecie, że faktycznie wasza rola w festiwalu Vivi Sesja się spełniła.
technologiami, czyli lubimy to.
To pogranicze sztuki, technologii to się coraz bardziej chyba te granice zacierają. Powiedziałeś o mappingu. To jest bardzo fajna rzecz.
Mhm.
Czy możesz naszym widzom wytłumaczyć, czym jest mapping?
Mapping w najprostszym <laughs> tłumaczeniu to jest technologia projekcji trzy D na elementach architektonicznych, na detalach albo na całych budynkach. Albo no, tak naprawdę mapping można zrobić prawie na każdym przedmiocie, ale z reguły robi się go gdzieś tam na zewnątrz, na budynkach, czy też, nie wiem, w klubach, powiedzmy na jakichś Instalacjach i formach przestrzennych.
Tak, to jest coraz bardziej popularne, to już nawet nie w Polsce, ale przede wszystkim w Europie widziałem i na świecie e, takie duże mappingi, które się...
Tak, tak, tak. Można mapować całe budynki, całe wieżowce. No, są oczywiście ogromne projektory do tego potrzebne i praca masy ludzi, ale jest to możliwe, to jest bardzo spektakularny efekt. Ale można zrobić sobie też właśnie, tak jak pokazywaliśmy na warsztatach, mały mapping w domu, nie wiem, na kubeczku, prawda, w kuchni. <laughs>
No,
Możliwości są nieograniczone.
Tak.
to, to, to wszystko dla pasjonatów. Do naszej rozmowy za chwilę powrócimy, a teraz Państwa zapraszam na materiał jednej z imprez Vivi Sesji, byście mogli poczuć ten klimat.